Być może czujesz, że twoja energia gdzieś się rozproszyła, że mimo snu budzisz się zmęczona, zmęczony. Mimo działania coś w tobie jest ospałe. Żyjemy w świecie, który nie zawsze sprzyja byciu w kontakcie ze sobą. Nasza życiowa siła nie pochodzi z presji, ambicji ani napięcia. Ona rodzi się w oddechu, z obecności, z powrotu do ciała. Medytacja to nie kolejne zadanie do wykonania. To zaproszenie, żebyś wróciła, wrócił do siebie. Do miejsca w tobie, które zawsze świeci. Nawet jeśli czujesz, że jesteś przygaszony, przygaszona. Zaczniemy tam, gdzie wszystko się zaczyna, czyli w ciele, w oddechu, w sercu. Znajdź wygodną pozycję. Możesz usiąść lub położyć się. Oczy możesz zostawić półprzymknięte, bądź jeśli czujesz taką potrzebę, zamknij je całkowicie. Kręgosłup zostaje wydłużony, ale pozwól, by twoje ciało rozluźniało się z każdą chwilą. Brzuch może nieco opaść, rozluźnić się głębiej. Tak samo szczęka, barki, pachwiny. Niech znajdą teraz więcej przestrzeni i swobody.
Poczuj, jak grawitacja trzyma cię z delikatnością. Nie musisz o nic walczyć, nic utrzymywać. Możesz po prostu być. Przenieś teraz uwagę do oddechu. Weź powoli głęboki wdech i długi, miękki wydech. Łagodny wdech i pełny, głęboki wydech. I kontynuuj w ten sposób. Poczuj, jak wdech zasila Twoje ciało, a wydech je rozluźnia. Z każdym oddechem możesz pozwolić sobie na jeszcze więcej obecności, jeszcze więcej życia. Skieruj teraz uwagę do przestrzeni wokół oczu. Rozluźnij skórę na powiekach, kąciki oczu wewnętrzne i zewnętrzne i gałki oczne. Z wydechem pozwól, by czoło się zmiękczyło, skronie, okolice brwi. Wdech, łagodny uśmiech od wewnątrz. Wydech, miękkość i rozpuszczenie.
Następnie przenieś uwagę do gardła. Wdech, poczuj przestrzeń, witalność, która wypełnia cię od środka. Wydech, pozwól na otwarcie, rozszerzenie gardła, jakbyś puszczała, puszczał napięcia niewypowiedzianych słów. Teraz wszystko może płynąć naturalnie i swobodnie. Z kolejnym oddechem schodź jeszcze głębiej. Przenieś teraz uwagę do klatki piersiowej. Z wdechem czuj bicie serca, ciepło, puls życia, esencję życia w tobie. Z wydechem niech się rozleje miękkość po całym ciele. Możesz wyobrazić sobie uśmiech płynący przez twoje serce. Teraz przejdź uwagą w rejon brzucha. Na wdechu poczuj, jak rozszerza się jak balon. Wydech rozluźnij, pozwól mu opaść. Zejdźmy jeszcze niżej do miednicy. Miejsce korzenia, ugruntowania, stabilności. Wdech ożywienie, wydech otwarcie. Wyobraź sobie, że ten obszar również się uśmiecha spokojnie, ciepło i bez wysiłku. A energiażyciowa może płynąć swobodnie przez całe twoje ciało. Zejdź uwagą do podstawy kręgosłupa.
Poczuj, że możesz oddychać aż do samego korzenia. Wdech, życiowa energia się budzi. Wydech promieniuje i płynie w górę. Wyobraź sobie, że Twoje ciało jest jak naczynie. Wypełnia je światło, witalność, subtelna, ciepła energia. A każdy oddech to przepływ życia. Każdy wydech powrót do siebie. Pozwól oddechowi płynąć naturalnie. Nie zmieniaj go. Niech będzie taki, jaki jest. Poczuj, jak całe ciało delikatnie drży, wibruje, żyje. Może poczujesz tę energię życiową jak mgiełkę albo jak ciepło. A teraz wyobraź sobie, że ta energia rozszerza się na boki, do przodu, za tobą. Wychodzi poza ciebie.
Teraz możesz poczuć, że jesteś częścią czegoś większego, a jednocześnie w pełni sobą. Oddychaj łagodnie. Pozwól, aby energia przepływała swobodnie od palców stóp po czubek głowy. Jej źródłem jest Twoje osadzenie, obecność, łagodna uważność. Oddychaj tym. Zaufaj temu. Gdy będziesz gotowa, gotowy, powoli powracaj. Wdech i wydech. Subtelnie uśmiechnij się do siebie. I jak będziesz gotowa, gotowy, wróć do swojego dnia z tak pięknie rozświetlonym i otwartym wnętrzem.